Panie, który nas prowadzisz i chronisz, wysłuchaj naszych modlitw. Naucz nas kroczyć z mądrością i roztropnością na każdym kroku. W życiu spotykamy wiele wyzwań i niepewności. Prosimy o siłę i odwagę, by je pokonać, zachowując zawsze wiarę i nadzieję w naszych sercach. Obymy mogli uczyć się na naszych błędach, rosnąć na naszych doświadczeniach i być światłem dla tych, którzy są wokół nas, rozjaśniając ich ścieżki dobrocią i współczuciem. Daj nam cierpliwość, by rozumieć Twoją wolę, nawet gdy drogi wydają się zagmatwane i trudne do podążenia. Naucz nas czekać na właściwy czas dla każdej rzeczy. Pomóż nam pielęgnować pokorę, aby uznać, że nie wiemy wszystkiego i zawsze jest coś nowego do nauczenia się od świata i ludzi wokół nas. Naucz nas doceniać małe radości dnia codziennego, znajdując szczęście w prostych rzeczach i chwilach spędzonych z tymi, których kochamy. Daj nam siłę, by stawić czoła przeciwnościom, nie tracąc wiary i nadziei. Niech będziemy odporni w obliczu przeszkód i wyzwań, obymy mogli być hojni, dzieląc się tym, co mamy, z tymi, którzy tego potrzebują, nie oczekując niczego w zamian, jedynie zadowolenia z pomagania innym. Udziel nam mądrości, by zrozumieć, że każda osoba ma swoją własną drogę i powinniśmy szanować wybory i decyzje innych, nawet jeśli różnią się od naszych. Pomóż nam być bardziej wyrozumiałymi i mniej krytycznymi wobec innych, pamiętając, że wszyscy mają swoje walki i wyzwania osobiste. Obymy zawsze byli szczerymi i prawdziwymi w naszych słowach i działaniach, unikając fałszu i dwulicowości w naszych sercach. Naucz nas być wdzięcznymi za otrzymane błogosławieństwa, duże czy małe, i nigdy nie zapominać dziękować za wszystko, co mamy. Daj nam mądrość, by rozpoznawać chwile ciszy i refleksji, rozumiejąc, że nie zawsze jest konieczne działanie, ale zrozumienie i akceptacja. Obymy mogli być źródłem pokoju i harmonii, unikając niepotrzebnych sporów i konfliktów, zawsze dążąc do zgody i jedności. Pomóż nam rosnąć w miłości i empatii, ucząc nas stawiania się na miejscu innych i działania z współczuciem i życzliwością wobec wszystkich. Obyśmy mogli być przykładami dobroci i prawości, inspirując tych wokół nas do podążania drogą dobra i sprawiedliwości. Naucz nas cenić czas, rozumiejąc, że każda chwila jest cenna i nie powinna być marnowana na nieuzasadnione zmartwienia i lęki.
Daj nam zdolność przebaczania tym, którzy nas skrzywdzili, uwalniając nasze serca od urazy i żalu, promując wewnętrzny pokój. Obyśmy zawsze szukali wiedzy i mądrości, nigdy nie przestając uczyć się i poszukiwać prawdy we wszystkim. Panie, prosimy, abyś nas prowadził na każdym kroku, w każdej decyzji, abyśmy mogli żyć pełnią życia, pełnym miłości, pokoju i radości. Niech prostota naszego życia odzwierciedla czystość i szczerość, której szukamy w naszych sercach, prowadząc nas drogą pokoju i zadowolenia. Pomóż nam być odpornymi na życiowe burze, zachowując mocną wiarę i serce pełne nadziei, wiedząc, że po burzy nadchodzi spokój. Obyśmy byli mądrzy w wyborze słów, zawsze mówiąc z miłością i szacunkiem, unikając ranienia czy krzywdzenia tych, którzy nas otaczają. Naucz nas doceniać relacje ludzkie, budując silne i trwałe więzi oparte na zaufaniu, wzajemnym szacunku i szczerej sympatii. Niech cierpliwość będzie naszym sojusznikiem w trudnych chwilach, przypominając nam, że wszystko ma swój czas i że pośpiech często prowadzi do błędów i żalu. Daj nam mądrość, by zaakceptować rzeczy, których nie możemy zmienić, odwagę, by zmieniać te, które możemy i rozeznanie, by zauważyć różnice między nimi. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na nowe doświadczenia, naukę i ludzi, wzbogacając nasze życie różnorodnością i nowymi perspektywami. Naucz nas być altruistami, stawiając potrzeby innych przed naszymi, gdy jest to potrzebne, działając z hojnością i bezinteresownością. Niech wdzięczność będzie stałym elementem naszego życia, przypominając nam, aby zawsze patrzeć na to, co mamy, zamiast ubolewać nad tym, czego nam brakuje. Daj nam pokorę, by przyznać się do naszych błędów i dążyć do ich naprawienia bez dumy czy uporu, ale z prawdziwą wolą poprawy i rozwoju. Obyśmy mogli być przykładem wiary i wytrwałości dla tych, którzy są zagubieni i zniechęceni, pokazując, że z nadzieją i determinacją wszystko jest możliwe. Naucz nas kochać bezwarunkowo, bez sądzenia czy uprzedzeń, akceptując ludzi takimi, jakimi są, z ich zaletami i wadami. Niech uczciwość kieruje naszymi czynami i słowami, działając zawsze z integralnością i prawdą, unikając kłamstwa i fałszu we wszystkich jego formach. Daj nam siłę, by oprzeć się pokusom i złym drogom, pozostając wiernymi zasadom i wartościom, w które wierzymy i które bronimy. Niech tolerancja i szacunek stanowią podstawę wszystkich naszych interakcji, akceptując różnice i zawsze dążąc do zrozumienia i harmonii. Naucz nas doceniać pracę i wysiłek, rozumiejąc, że to dzięki nim budujemy lepszą przyszłość dla nas i dla tych, których kochamy.
Obyśmy zawsze byli cierpliwi i wyrozumiali, pamiętając, że każda osoba ma swój własny czas i swoją własną drogę życia. Daj nam mądrość, by dostrzegać ukryte błogosławieństwa, nawet w najtrudniejszych sytuacjach, znajdując lekcje i rozwój w każdym stawianym czoła wyzwaniu. Niech miłość będzie naszą największą motywacją we wszystkim, co robimy, działając zawsze z sercem pełnym czułości i dobroci, rozsiewając radość, gdziekolwiek się udajemy.